Cześć Wam, Maciej Michalewski, zapraszam do trzeciego odcinka miniserialu Kanban w rekrutacji. Odcinka, w którym pokażę Wam, w jaki sposób Kanbanem można sobie uprościć zarządzanie procesami rekrutacyjnymi w organizacjach rozproszonych. Przez organizacje rozproszone mam tutaj na myśli organizacje, w których ten proces rekrutacyjny prowadzony jest jakby jednocześnie przez kilka jednostek organizacyjnych firmy. Na przykład centrala rozpoczyna ten proces rekrutacyjny i potem w pewnym momencie prze-, włącza w ten proces rekrutacyjny jakiś oddział, jeden, drugi, trzeci, więc jakby ta rekrutacja podzielona jest pomiędzy właśnie różne oddziały tej organizacji rozproszonej i, i jak Kanban pomaga w komunikacji pomiędzy tymi oddziałami w takiej rekrutacji i sprawia, że za pomocą tego Kanbana właśnie no po prostu ta rekrutacja idzie płynnie, szybko, wszyscy są skomunikowani, niczego nie trzeba szukać. Zobaczcie. Okej, wyobraźmy, znaczy do tego przykładu w ogóle wybrałem yy, przykład agencji nieruchomości, bo one często działają właśnie w takich rozproszonych strukturach, tak, o, w każdym mieście jest jakaś, jakieś powiedzmy biuro, e, jest centrala, e, która taki proces e, rozpoczyna i właśnie taki przykład mam tutaj. E, Agent nieruchomości centrala to jest proces rekrutacyjny, który zakłada centrala, rozpoczyna poszukiwania kandydatów i z tymi kandydatami potem coś dalej robi, to znaczy konkretnie jeżeli oni są zakwalifikowani do spotkań z poszczególnymi oddziałami, to pracownik centrali decyduje, do którego oddziału danego, danego kandydata wysyła. I tu przełączam się właśnie na taki Na, na, ten, na ten proces, na widok tego procesu, więc mamy Kanbana, e, widzimy w nim poszczególne etapy i widzimy, e, że po tych początkowych etapach pojawiają się etapy z nazwami tychże miast, miast, w których są poszczególne oddziały tej e, agencji nieruchomości. I do tych e, etapów mają już dostęp tylko te poszczególne działy, czyli do tego etapu ma dostęp tylko Gdańsk, do tego etapu ma dostęp tylko biuro z Krakowa, a do tego ma tylko biuro z Warszawy, a do tego etapu powiedzmy ma znowu dostęp centrala, powiedzmy kadrowa, która odpowiada za procesowanie już zatrudnienia wyselekcjonowanych kandydatów. No dobrze, to wpada sobie kandydatka z formularza aplikacyjnego na etap nowy C V. Powiedzmy, że pracownik centrali, który opublikował to ogłoszenie, jest też odpowiedzialny za tą wstępną selekcję, tak, przegląda sobie tego kandydata, oznacza sobie tutaj, przyznaje mu ocenę, dodaje ewentualnie jakąś notatkę, Umawia sobie tego kandydata na spotkanie e, i po spotkaniu decyduje, ok, to jest dobra kandydatka, e, którą chcę przedstawić oddziałowi w Gdańsku, ponieważ okazuje się, że ona jest z Gdańska albo, nie wiem, chce się relokować do Gdańska, po prostu z jakiegoś powodu podejmujemy decyzję, że przedstawiamy ją do oddziału w Gdańsku. No to przerzucam ją do Gdańska. Swoją drogą z tym przerzuceniem oczywiście mogła być związana automatyzacja w postaci wysłania odpowiedniego maila do, do Gdańska, tak, żeby Gdańsk od razu wiedział, że, że czeka kandydatka w projekcie. Powiedzmy, że taki mail tutaj sobie wyszedł. Przerzucę się teraz na, na, na system, na system, do którego ma dostęp już biuro w Gdańsku. To jest powiedzmy widok, widok agenta czy dyrektora oddziału w Gdańsku. I ten dyrektor oddziału w Gdańsku ma tutaj dostęp do tego projektu właśnie agent nieruchomości centrala, czyli on wie, że to jest ten projekt zarządzany przez centralę. Wchodzi sobie do tego, do tego yy, projektu i widzi już tutaj yy, ten swój etap gdański, widzi, że ma nową kandydatkę. I teraz ten, powiedzmy, dyrektor oddziału w Gdańsku może też sobie oczywiście przejrzeć C V, może też sobie ocenić tego kan- tą kandydatkę, może zostawić sobie swoją notatkę dla siebie lub dla centrali, jakiś feedback, feedback tak, umawiamy, nie odrzucamy i tak dalej, i tak dalej. E, e, i Ale zauważcie właśnie, że no, tenże dyrektor w Gdańsku nie widzi pozostałych etapów tego procesu rekrutacyjnego, tak? Nie ma dostępu do tych etapów, nie ma dostępu do Krakowa, do Warszawy, do zatrudnienia. Jego nie interesują, po, powiedzmy, te pozostałe etapy. On ma tylko dać e, informację o tym, o, o tym, czy ta kandydatka, czy chce się z nią spotkać, czy też, e, czy też nie. E, także jeżeli powiedzmy ten y, pracownik z Gdańska stwierdza, że nie, że, on, że, że ta kandydatka się nie nadaje, to teraz pracownik z centrali może y, na przykład albo tę kandydatkę odrzucić, albo na przykład, bo tak też y, może być, że w danym mieście, w szczególności właśnie w przypadku y, agencji nieruchomości, albo nawet bardziej jakiejś sieci marketów, że w tych dużych miastach tych marketów jest więcej. Więc teraz powiedzmy ta centrala może tą kandydatkę przerzucić do kolejnego na przykład oddziału w Gdańsku, tak? Czyli powiedzmy, że tutaj ja sobie szybciutko dodam jeszcze jeden etap, Gdańsk dwa, no bo nie, no, no niech będzie Gdańsk dwa, obojętne, to tak naprawdę przecież nie ma znaczenia, hop. To powiedzmy, że oddział w Gdańsku nie był zainteresowany tą kandydatką, albo z jakichś powodów się nie dogadał, to teraz centrala sobie przerzuca dalej do Gdańska dwa. I teraz już ten oddział w Gdańsku nie widzi już tej kandydatki. Nie był nią zainteresowaną, e, zainteresowany, także już jej nie widzi, a teraz widzi już ją oddział w Gdańsku dwa. I w ten sposób ta centrala cały czas widzi w których oddziałach jest dany kandydat i jak któryś w końcu oddział się na nią zdecyduje, no to ta kandydatka być może trafi już na etap zatrudnienia, gdzie będzie procesowanie zatrudnienia tej, tej kandydatki. Także centrala ma cały czas wgląd do wszystkich oddziałów i do całego procesu rekrutacyjnego, a oddział widzi tylko to, co jest dla niego interesujące i po prostu nie zawraca sobie głowy pozostałymi rzeczami. Także to jest taki, myślę, fajny przykład i też stosowany przez klientów, bo to też jakby, tak jak wcześniej pokazywałem na poprzednim odcinku, przykłady sourcingu, które też zaczerpnąłem od swoich klientów, no to ten przykład też tak naprawdę jest właśnie zaczerpnięty od jednego klienta. Tam był chyba klient właśnie z branży chyba marketów, już nie pamiętam. Nieważne zresztą, bo tak jak mówię, to są przykłady, które można stosować w różnych, różnych branżach. Dobra, to teraz zobaczmy sobie jeszcze inny przykład, trochę inną wersję tego przykładu. E, zobaczcie, że tutaj w tym przykładzie mamy troszeczkę inną sytuację na tym kanbanie. Mianowicie, e, powiedzmy, że to też jest e, projekt e, założony przez centralę, ale tutaj już każde z tych biur, powiedzmy biur nieruchomości, dalej się tego przykładu trzymajmy, na tej jednej tablicy ma swoje trzy etapy. I najpierw powiedzmy centrala przerzuca kandydatkę do biura pierwszego na rozmowę. Tu mamy jakąś automatyzację mailową, tak, bo można sobie oczywiście tutaj wysłać maila i tak dalej, i tak dalej. I teraz to pierwsze biuro widzi tą kandydatkę u siebie i procesuje sobie tą kandydatkę na swoich etapach. Więc centrala jakby można powiedzieć, że w tej chwili zostawia te trzy etapy do decyzji już pracownikom tego biura jeden i pracownicy tego biura jeden, powiedzmy kierownik tego biura jeden, procesuje sobie tą kandydatkę w ramach tych trzech etapów. I albo ta kandydatka dojdzie do etapu zatrudnienia i wtedy już wiadomo, że ta kandydatka nigdzie dalej nie trafi, bo ona już jest do zatrudnienia w biurze jeden, albo zostanie odrzucona, albo otrzymamy jakiś tam feedback, że jednak dziękujemy tej kandydatce i wtedy jak taki feedback centrala, czyli ja powiedzmy jestem tutaj w tym widoku centrali, ja sobie kliknę w tą kandydatkę i tutaj zobaczę jakąś tam notatkę, że albo zobaczę, że ona jest odrzucona, to ja już będę wiedział, ok, biuro numer jeden nie chce tej kandydatki, tak, i przerzucę ją sobie do biura numer dwa. I cały czas znowuż z lotu ptaka jako centrala będę widział, czy ta kandydatka jest w kolejnym biurze procesowana, czy też się gdzieś na przykład tutaj zatrzymała i kandydatka została odrzucona, czy właśnie doszła aż do zatrudnienia i tutaj może została zatrudniona. Czyli też właśnie na Kanbanie e, możemy e, odzwierciedlić jakby procesy cały proces rekrutacyjny poszczególnej jednostki. Tutaj pierwszej jednostki e, i albo zostanie zatrudniona kandydatka, a jak nie, to przechodzi do drugiego procesu rekrutacyjnego drugiej e, jednostki. Więc jakby znowuż cały tak naprawdę proces rekrutacyjny firmy tej agencji nieruchomości jest na jednym kanbanie, ale każde biuro widzi tylko swój wycinek. Biuro pierwsze widzi te trzy etapy u siebie na swoim kanbanie, biuro drugie widzi tylko te trzy etapy na swoim kanbanie, a ja jako centrala widzę wszystko. Więc to też jest taki fajny, myślę, wygodny y, sposób prowadzenia y, tych rekrutacji i powodowania, że nikt sobie w drogę nie wchodzi. Każdy widzi tylko to, co ma widzieć, a centrala jakby decyduje tak naprawdę, kto co widzi i kiedy którego kandydata otrzyma. Ok, i jeszcze jeden przykład, to będzie centrala przekazuje do oddziałów. To tutaj w tym przykładzie mamy coś takiego, że tu już centrala prowadzi proces rekrutacyjny, ale tylko do tego momentu. I dalej nawet nie widzi, co, co się dzieje w już oddziałach, bo tak po prostu się wewnątrz firmy yy, umówiliśmy. Centrala wykonuje pewne czynności początkowe, a potem już przejmuje cały proces rekrutacyjny aż do zatrudnienia oddziału. I centrala nawet nie chce widzieć tej pozostałej części, no bo może, nie wiem, jest to jakaś na przykład franczyza i tak są umówieni, że już te oddziały mają własną jakąś tam własny, własny proces zatrudniania, taką dużą niezależność i jakby nie ma potrzeby, żeby w ogóle centrala widziała te pozostałe etapy, tak? Więc jakby w tym momencie, jak do centrali wpada kandydat, to, kandydat, to centrala go sobie umawia na rozmowę i potem decyduje, do którego oddziału go przenosi. I w tym momencie, jak ten kandydat trafia tu, to po prostu ten centrala sobie klika w tego kandydata, klika dodaj do projektu i wybiera sobie projekt jakiś tam nieruchomości, powiedzmy, może to będzie nawet ten, już nie pamiętam, zaraz zobaczymy, wrzuca go sobie tam na etap przekazani z centrali, tak? Zaraz powiem, dlaczego nie na nowe C V, przekazani z centrali, klikamy dodaj i Peter już tam został dodany. Teraz ja się przerzucam znowu na ten system, mm, system Gdańska, tak, oddziału w Gdańsku. Wchodzę na ten, na ten etap, a oni go nawet nie mają, to czekajcie, szybciutko to, e, szybciutko to, a, to jest ten etap, dobra. E, zobaczmy.
Świeży, tak, jest już ten nasz kandydat. Wszystko w porządku. Zobaczcie, teraz jestem na tym etapie, powiedzmy, Gdańska. I teraz Gdańsk ma cztery etapy, inne zupełnie od, tego, od tych etapów, które miała, e, miała centrala, bo centrala miała e, nowe C V, rozmowa, przekazanie do oddziału, tak? Czyli najpierw ten kandydat wpadł do centrali, umówiony, potem przekazany do centrali, ale tu on został dodany na ten drugi etap, przekazanie właśnie do centrali, tak? Ale tak, tak jak wspomniałem, to biuro w Gdańsku e, prowadzi cały swój proces rekrutacyjny, ma też swój własny etap nowe C V. Czyli chodzi tutaj o to, że to biuro w Gdańsku może samodzielnie prowadzić cały swój proces rekrutacyjny, ale jednocześnie może dostawać też dodatkowych kandydatów z centrali. I na etap nowe C V będą wpadali kandydaci z ogłoszeń, które sobie ta agencja nieruchomości publikuje na przykład na portalu trójmiasto kropka p l, tak, tu im wpadają powiedzmy z trójmiasto kropka p l, z pracuj kropka p l i tak dalej. A tutaj dostaje dodatkowych kandydatów z, z centrali. Więc zawsze jak rekruter, czy rekruter, no w agencji nieruchomości powiedzmy kierownik tego działu w Gdańsku wejdzie sobie do tego projektu i spojrzy sobie na ten projekt, to już wie, że to są zawsze z, z ogłoszeń, a to są zawsze z centrali kandydaci. I sobie dalej procesuje tych kandydatów po prostu. Już agencja sobie dalej ich procesuje, tak, przerzuca tu, tu i tak dalej do zatrudnienia. Więc nawet powiem wam szczerze, jak tak się przełączam między tymi kanbanami, a, a jakby to nie są procesy rekrutacyjne, na których, na których na co dzień pracuję, to aż sam się trochę tutaj czasami muszę się sekundę, dwie sekundy zastanowić, co, co jest gdzie, bo można naprawdę na tym kanbanie zrobić cuda nie wida. Jak wiadomo, że jak gdyby to były moje projekty rekrutacyjne, na których pr- pracuję codziennie, to by to było dla mnie wszystko oczywiste, ale jak tak robię tą prezentację teraz e, trochę z marszu, e, to aż muszę się czasami chwilę zastanowić, co jest gdzie, ale no to też pokazuje właśnie, jak bardzo elastyczne są te kanbany, jak wiele różnych możliwości tutaj zrobić można, jak można na przeróżne sposoby sobie skonfigurować te, te procesy rekrutacyjne i sobie nimi zarządzać właśnie w takich organizacjach rozproszonych. Także mam nadzieję, że, że te pomysły były dla, dla Ciebie ciekawe i jeżeli pracujesz właśnie w takiej organizacji, gdzie takie sytuacje mają miejsce, że, że tych kandydatów trzeba pomiędzy róż, różnymi osobami przekazywać oddziałami, a też nie tylko oddziałami, bo to można w ramach jednego oddziału nawet sobie przecież podzielić tą rekrutację pomiędzy różne osoby. Jedna osoba widzi to, druga osoba widzi kolejne etapy, potem trzecia widzi jeszcze kolejne etapy i ten kandydat sobie przeskakuje pomiędzy osobami, a tylko jedna osoba gdzieś tam w dziale H R widzi cały proces z lotu ptaka. No to właśnie Te przykłady, które tutaj pokazałem, mam nadzieję, podpowiedzą właśnie, jak można Kanban fajnie do zarządzania takimi bardziej złożonymi procesami i strukturami po prostu sobie zarządzać i, i tą codzienną pracę ułatwić nie tylko sobie, ale właśnie też kierownikom tych oddziałów, czy tych jednostek, tych zespołów, którzy nie muszą widzieć tych wszystkich innych etapów. Oni mają tylko widzieć to, co ich interesuje, puścić tego kandydata dalej i niech dalej z nim się dzieje to, co ma się dziać i niech się zajmuje taka osoba, która za kolejny proces jest odpowiedzialna. Także mam nadzieję, że u Was się to też będzie sprawdzać. Wszystkiego dobrego. Cześć.